Hej, jestem Nina i witam Cię na moim kanale Chemia po ludzku. Dzisiejsze nagranie dotyczy obliczeń maturalnych z kinetyki. Do samego egzaminu maturalnego 16 maja w każdy wtorek i w każdą sobotę będę publikować filmy dotyczące obliczeń chemicznych. Harmonogram znajdziesz w opisie do tego filmu.
Ok, pierwsze zadanie, które dzisiaj rozwiążemy, pochodzi z roku 2016. Podczas ogrzewania w zamkniętym naczyniu o stałej pojemności mieszaniny tlenku węgla 4 i wodoru w temperaturze 850 stopni ustaliła się równowaga reakcji, dla której stała K wynosiła 1. Oblicz, jaki procent masy tlenku węgla 4 ulegnie przemianie w tlenek węgla 2, jeżeli reakcji poddano 1 mol tlenku węgla 4 i 5 moli wodoru. Jako że jest to zadanie z kinetyki, to moim takim uniwersalnym sposobem na jego rozwiązanie jest tabelka. I już Wam pokazuję, jak się to wszystko zapisuje. Generalnie chodzi o to, że mamy trzy rzędy. Pierwszy rząd dotyczy stanu przed ustaleniem się stanu równowagi, czyli jakby początek reakcji. Później mamy delta R, czyli to jest zmiana podczas reakcji. A na koniec mamy stan końcowy, czyli w stanie równowagi, jak to wszystko wygląda. Przepisujemy sobie równanie, czyli CO2 plus H2 daje nam tutaj CO plus H2O. I sobie robimy taką tabelkę właśnie, czyli tu będziemy mieć stan początkowy, czyli P, później będzie delta R, czyli to się zmienia w trakcie reakcji i na koniec mamy K, czyli stan końcowy po ustaleniu się tego stanu równowagi. Skoro jest to naczynie o stałej pojemności, nie wiemy o jakiej, to możemy sobie tu po prostu wpisać nasze mole jako stężenia, ponieważ mogę sobie na przykład założyć, że ta objętość tego naczynia wynosiła 1 decymetr sześcienny i wtedy będzie takie samo stężenie. Także tutaj napisane jest, że poddano tej reakcji 1 mol tlenku węgla 4, czyli tutaj wpisuję jedynkę, czyli 1 mol był na początku CO2. Jeżeli chodzi o wodór, to mieliśmy 5 moli wodoru na początku i nie było nic więcej, czyli nie wprowadzono żadnych innych odczynników, zatem CO, czyli tlenku węgla 2, było 0, tak samo jak i wody również było 0. Teraz czym jest to delta R? Delta R to jest przebieg reakcji, czyli jeżeli mam tutaj stosunek stechiometryczny, widzicie, 1 do 1, wszystko jest 1 do 1, Więc skoro produkty nam ubywają, ponieważ ta reakcja przebiega w prawo, jako że no nie ma innej możliwości tutaj, bo mamy tylko i wyłącznie te substraty wprowadzone, tak? Czyli mamy CO2 i H2, więc reakcja musi biec w prawo, więc substraty nam ubywają, a te produkty nam będą powstawały, czyli na 1 mol CO2, które nam ubywa, powstaje nam 1 mol CO. Czyli jeżeli sobie wpiszę tutaj minus x, czyli ubywa nam jakieś x moli, to dokładnie tyle samo moli nam będzie ubywało wodoru, ponieważ jest stosunek stechiometryczny 1 do 1. Czyli też nam ubywa minus x moli. No i ile nam powstaje? Mamy cały czas stosunek 1 do 1, zatem w przypadku CO, które powstaje i wody, która również powstaje, będziemy mieć tutaj plus x i plus x. I teraz zapiszemy sobie stan końcowy, używając właśnie takich wyrażeń. Czyli tutaj będzie 1 minus x, tu będzie 5 minus x, natomiast tu będzie x i tu również będzie x. I teraz mamy podaną stałą równowagi, czyli k, i k się równa 1. I czym jest ta stała równowagi? Stała równowagi będzie równa ilorazowi CO, czyli produktów. CO razy H2O w potęgach ich współczynników, ale tutaj nie mamy żadnych współczynników, także nie musimy tutaj wstawiać tej potęgi. Tak dla przypomnienia, jeżeli powiedzmy powstawałyby 2 mole H2O, to musimy wtedy dać tutaj H2O do potęgi drugiej. Ale u nas takiego problemu nie ma. Mamy po prostu wszystko razy 1. I dzielimy to przez iloraz oczywiście substratów. Tak, iloczyn, a <laughs> nie iloraz oczywiście. Iloczyn tutaj substratów, czyli CO2 razy H2 i to będzie na dole tego ułamku H2, nie H2O, czyli H2. No i tutaj sobie możemy teraz wpisać te nasze dane i podstawić sobie wartość, czyli tą jedynkę. Zatem już to tutaj napiszę z boku. Czyli tak, 1 to się równa CO, stężenie CO to jest X. Stężenie H2O to jest również X. Zatem napiszę tutaj x kwadrat na górze. Więc tu będzie tak, 1 razy x do kwadratu. I to będzie dzielone przez ten iloczyn CO2 razy H2, czyli odpowiednio dla CO2 to będzie 1 minus x razy 5 minus x. I teraz licząc sobie to równanie, będę w stanie obliczyć x i dzięki temu będę mogła sobie obliczyć, ile wynosił x i jaki procent tego CO2 przereagowało poprzez podzielenie x przez jedynkę, czyli ten początkowy stan, i razy 100%. No więc tak, mnożymy sobie i mamy teraz tak, 1 minus x razy 5 minus x to się równa x kwadrat, więc mamy tak 5, 1 razy 5 to 5, minus x minus 5x plus x kwadrat to się równa x kwadrat. No i dzięki temu nam się skróci tutaj x kwadrat, więc mamy tylko jedno rozwiązanie tego równania. No i co nam tu wychodzi? Że 5 to się będzie równać 6x. Zatem x to będzie równe 5 szóstych. Możemy sobie teraz podzielić i zaokrąglimy sobie wynik. To wychodzi około 0,83. I teraz, jak mówiłam, procent CO2, które przereagowało, to będzie równe 0,83, czyli ten x, który przereagował, podzielić na 1 razy 100%, czyli po prostu 83% około. To jest w sumie tyle. Kolejne zadanko to jest zadanie 30 z matury z maja 2023 roku. Tyle, że to jest stara podstawa programowa, czyli 2015 roku podstawa. Więc jeżeli będziecie szukali w tym arkuszu z podstawy 2023, to tego nie znajdziecie po prostu. I tak, fosgen to silnie trujący związek. Fosgen się w ogóle mega często pojawia na maturze też. O wzorze COCl2. W reakcjach fosgenu z alkoholami otrzymuje się odpowiednio estry kwasu węglowego, a w reakcji polikondensacji z udziałem fosgenu powstają poliwęglany, szeroko stosowane tworzywa zastępujące szkło. Na razie nic z tego nas nie interesuje. Substratami do otrzymywania fosgenu są tlenek węgla 2 i chlor. W mieszaninie tych gazów zachodzi pod wpływem światła odwracalna reakcja opisana równaniem. Tak naprawdę jedyne, co nas tutaj interesuje z tego całego długiego opisu, to jest ta tutaj reakcja. I tak, do reaktora pojemności 4 decymetry sześcienne wprowadzono gazowe substraty 0,4 mola CO i 0,2 mola Cl2. Gdy w temperaturze T ustaliła się równowaga, stwierdzono, że przereagowało 80% chloru. I teraz mamy z kolei obliczyć stężeniową stałą równowagi. Więc jakby to jest znowu Będziemy to robili dokładnie w ten sam sposób, czyli używając właśnie tabelki, tyle że teraz troszeczkę w drugą stronę. I te zadania z kinetyki tak naprawdę wszystkie na tym właśnie będą polegać. Zaczynamy od policzenia sobie stężeń, ponieważ mamy tutaj 4 decymetry sześcienne, a nas interesują stężenia, więc policzymy sobie tak. Stężenie CO, no to będzie równe te 0,4 podzielić na 4, czyli 0,1 mola na decymetr sześcienny. Jeżeli chodzi o Cl2, robimy dokładnie to samo. 0,2 podzielić na 4 i to będzie równe 0,05 mola na decymetr sześcienny. To już sobie gdzieś na boczek damy, bo zajmuje tu miejsce niepotrzebnie. Może troszkę zmniejszymy. Ok. I teraz tak, znowu sobie narysujemy taką tabelkę jak ostatnio, czyli CO plus Cl2 daje nam COCl2. I tutaj mamy tak, początek reakcji, delta reakcji, czyli zmiana oraz koniec. I w tym przypadku również nie mamy wątpliwości, w którą stronę ta reakcja zachodzi, ponieważ na początku mamy tylko i wyłącznie CO oraz Cl2. Jeżeli chodzi o ten fosgen, to go wcale tam nie ma, więc to będzie 0. Tutaj przy CO mamy 0,1, a przy Cl2 0,05. I teraz tak. My tutaj nie musimy teraz pisać minus x, ponieważ my dokładnie wiemy, chociaż w sumie możemy sobie tak zapisać na początek, że to będzie minus x, bo stosunek stoichiometryczny to jest znowu 1, 1, 1, 1 mol, 1 mol, 1 mol, więc to będzie minus x, minus x plus x. Natomiast mamy informację, że przereagowało 80% chloru. Zatem ten x będzie równy 0,05, czyli to początkowe stężenie chloru, razy 0,8, czyli to 80%, i to będzie wychodziło 0,04, więc x to się równa 0,04. Jeżeli teraz chcę sobie tu policzyć te końcowe stężenia, to po prostu zamiast x wpisuję sobie tutaj tak minus 0,04, minus 0,04 i plus 0,04. Zatem jeżeli chodzi o CO, to końcowe stężenie to będzie 0,06, Cl2 to będzie 0,01, a COCl2 to 0,04. No i ostatnie, co nam zostało, to po prostu policzyć sobie tą stałą, Stałą równowagi. I stała równowagi, jak już mówiłam, to się równa na górze w tym ułamku będziemy sobie mnożyć produkty tej reakcji. W tym przypadku mamy jeden produkt, czyli fosgen, więc tutaj sobie wpisujemy stężenie fosgenu i mnożymy w potędze współczynnika stechiometrycznego, który występuje w równaniu reakcji przed tym fosgenem. Tu również jest jedyneczka, więc tego nie będziemy podnosić do żadnej potęgi, do potęgi pierwszej, czyli to będzie dokładnie to samo. Na górze mamy 0,04, na dole z kolei mamy iloczyn CO i Cl2, czyli to będzie 0,06 razy 0,01. I to nam wychodzi około 66,67. I to jest koniec. I ostatnie zadanko na dzisiaj pochodzi z 2023 roku również, tyle że z czerwca i to też będzie ta formuła 2015. W temperaturze T do reaktora o objętości 1 decymetr sześcienny wprowadzono po 1,5 mola substancji X2 i Y2 oraz 3,5 mola substancji XY. Stężeniowa stała równowagi w temperaturze T jest równa 4. Oblicz stężenie równowagowe substratów X2 i Y2 opisanej przemiany w temperaturze T. Zaczynamy sobie dokładnie tak samo, czyli rysujemy sobie tą tabelkę. Mamy tutaj x2 plus y2 i to nam daje 2xy. No i rysujemy sobie tą tabelkę, czyli coś takiego. Tu będzie znowu P, delta R i K. I teraz mamy troszeczkę inną sytuację, bo spójrzcie, mamy wszystkie substancje, które będą tutaj reagować, one znajdują się w tym reaktorze na samym początku. Czyli my musimy jeszcze się zastanowić, w którą stronę będzie biegła ta reakcja. Mamy tak, jeżeli chodzi o x2, to stężenie będzie 1,5 mola na decymetr sześcienny, ponieważ objętość to jest 1 decymetr sześcienny. Nie musimy już tego jakoś dzielić. Jeżeli chodzi o y2, to jest dokładnie tak samo. A jeżeli chodzi o xy, to mamy tutaj 3,5 mola. I teraz tak, jak mamy sprawdzić, w którą stronę będzie biegła nasza reakcja? Żeby Wam wyjaśnić, o co chodzi z tym Q i jak to sprawdzić, w którą stronę ta reakcja biegnie, to w sumie otworzyłam sobie ten plik z tego właśnie arkusza maturalnego, bo w poprzednim zadaniu było to w sumie wytłumaczone.
Tu w tej informacji, że jest takie coś jak iloraz Q, który nam stwierdzi, czy został osiągnięty już stan równowagi. Wyrażenie na iloraz reakcji jest takie samo, czyli na to Q, jak wyrażenie na stałą równowagi K, lecz stężenia w nim występujące dotyczą dowolnego stadium przemiany. Czyli my sobie możemy wstawić te nasze stężenia, które mieliśmy w danych do zadania, chociaż nie jest to stan równowagi jeszcze. Obliczoną wartość ilorazu reakcji Q porównuje się z wartością Kc, czyli stałej równowagi reakcji. Jeżeli Q będzie mniejsze niż Kc, to można założyć w dążeniu do osiągnięcia stanu równowagi, że reakcja zachodzi w kierunku tworzenia produktów. Jeżeli Q będzie większe niż Kc, to w kierunku tworzenia substratów. To jest ważna informacja, to się nam przydaje i zawsze trzeba sprawdzać, w którą stronę ta reakcja biegnie, jeżeli chodzi o kinetykę. Jeżeli nie mamy takiej sytuacji, że na przykład jak wcześniej było w tych poprzednich zadaniach, że powiedzmy mamy tylko substraty, nie mamy w ogóle produktów. Wtedy jakby się nie musimy zastanawiać nad tym, ale jeżeli mamy i to, i to, to trzeba sobie sprawdzić. Zatem policzymy sobie teraz ten iloraz reakcji Q, no i on będzie równy tak. Znowu substraty, tyle że w potędze. I teraz widzicie, że to jest dwójeczka z przodu, więc robimy sobie wyrażenie, to będzie xy do potęgi drugiej dzielone przez iloczyn x2 i y2, czyli x2 razy y2, to już żadnej potęgi nie ma, bo są jedyneczki przed x2 i przed y2. I to będzie tak, 3,5 do kwadratu dzielone przez 1,5 do kwadratu. No i tak, i wychodzi mi tutaj 5,4 około. Zatem to Q nasze jest większe niż K, ponieważ K wynosi 4, a nasze Q wynosi 5,4 około. Zatem ta reakcja będzie zachodziła w kierunku substratów. Czyli teraz, jak piszemy sobie te x, czyli tą deltę R, to ubywać nam będzie produktu, a będą powstawały substraty. Zatem tutaj będziemy mieć teraz plus x, plus x, a tutaj będzie minus, ale nie x, tylko 2x, bo tutaj pamiętamy o tym, że trzeba uwzględnić właśnie współczynniki stechiometryczne, które się znajdują w równaniu reakcji. Więc tu będzie minus 2x. I teraz sobie możemy zapisać te wartości w stanie równowagi. Zatem 3,5 minus 2x tu będzie 1,5 plus x i tu będzie również 1,5 plus x. Nas interesuje stężenie równowagowe substratów x2 i y2 i mamy podaną stałą równowagi. Zatem użyjemy sobie teraz tej stałej równowagi, aby policzyć stężenia równowagowe substratów tej reakcji. Jako że wyrażenie na stałą równowagi to się równa To będzie tak, 3,5 na górze minus d2x do potęgi drugiej, czyli dokładnie tak samo jak było w tym wyrażeniu na Q. I dzielimy sobie to przez substraty, czyli 1,5 plus x do potęgi drugiej. Wpiszemy teraz tą wartość k zamiast literki, czyli to będzie 4. I teraz co zrobić, żeby sobie to równanie troszeczkę uprościć? Możemy sobie to zapisać w ten sposób, że to jest równe 3,5 minus 2x przez 1,5 plus x i to w całości wziąć do tego kwadratu i sobie spierwiastkować. Zatem po lewej stronie będziemy mieć 2, a po prawej będziemy mieć 3,5 minus 2x razy 1,5 plus x. No i to już będzie troszeczkę prościej rozwiązać. Jakoś sobie tutaj policzę to, może tu, czyli będzie tak, 2 razy 1,5 to będzie 3 plus 2x to się równa 3,5 minus 2x. Czyli 4x to się będzie równało 3,5 minus 3, czyli 0,5. Zatem ten x wychodzi 0,125. Teraz sobie zmażę to wielkie obliczenie, żeby troszeczkę miejsca zostawić. Nasze pytanie to było, jakie będzie stężenie równowagowe substratów x2 i y2. Czyli musimy sobie teraz dodać ten x do ich początkowego stężenia. Więc to stężenie tutaj to będzie równe 1,5 plus 0,125, czyli 1,625 moli na decymetr sześcienny. Na dziś to już wszystko. Jeżeli nagranie Ci się podobało i sprawiło, że kinetyka stała się prostsza, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Już w najbliższy wtorek kolejne nagranie, tym razem dotyczące prawa rozcieńczeń Ostwalda, czyli ciąg dalszy roztworów i obliczeń właśnie z roztworami. Jeżeli chodzi o dział roztwory, to na moim kanale znajdziesz jeszcze filmik dotyczący hydratów i obliczeń z hydratami oraz obliczeń w zadaniach z pH. I to również może się przydać przed tym filmikiem we wtorek, więc zachęcałabym, żeby sobie obejrzeć te dwa odcinki. A przy okazji zapraszam Cię na moje media społecznościowe, gdzie znajdziesz więcej tipów maturalnych i rozwiązań różnych zadanek. I to jest Instagram i TikTok. Przypominam również o możliwości spotkania się ze mną online i rozjaśnienia sobie tematów, których nie rozumiesz jeszcze przed maturą. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz jakiś dział jeszcze sobie powtórzyć i doszlifować swoje umiejętności, to napisz mi wiadomość prywatną i ustalimy termin spotkania. A na razie do zobaczenia w najbliższy wtorek na filmiku dotyczącego prawa rozcieńczeń Ostwalda.